Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak wygląda jesień 2025 w podatku od nieruchomości i co powinieneś w związku z tym zrobić. Serdecznie zapraszam do odcinka. Cześć, nazywam się Wojciech Hałucha i swoje życie zawodowe związałem z doradztwem podatkowym. Pracuję jako doradca podatkowy w kancelarii Axelo. W mojej codziennej pracy pomagam przedsiębiorcom w prowadzeniu działalności w sposób efektywny podatkowo z uwzględnieniem ryzyka potencjalnego sporu z organem skarbowym. W moim podcaście dzielę się praktyczną wiedzą związaną z podatkami, bazując na prawdziwych biznesowych przykładach. Zapraszam. Przypomnijmy bardzo, bardzo krótko, od 2025 roku obowiązują nowe przepisy w podatku od nieruchomości, zmiana definicji budynku i budowli przede wszystkim, czyli dwie z trzech <laughs> rzeczy, które są opodatkowane podatkiem od nieruchomości. Zmieniła się definicja, więc też zmieniło się to, co jest opodatkowane albo w jaki sposób jest interpretowane przez gminy, że jest opodatkowane. No i bardzo dużą aktywność w tym zakresie gminy wykazują. No i jakie są takie najważniejsze rzeczy, które wydarzyły się w wakacje, jesień 2025? No i co one znaczą dla Ciebie, jeżeli słuchasz tego podcastu i podatek od nieruchomości jest w jakiś sposób związany z Twoją działalnością. Zmiana numer 1 dotyczy tego, jak niektóre gminy traktują pustostany. To jest szczególnie sytuacja u deweloperów, no bo część deweloperów ma mieszkania wykończone w stanie deweloperskim, tu nie ma zaskoczenia, no i jest delikatny przestój na rynku nieruchomości. Te mieszkania sobie stoją i nie mogą z jakichś przyczyn zostać sprzedane, ale deweloperzy nie chcą ich obtanić, no bo szacują, że w przyszłości opłaca im się jakby trzymać te mieszkania, żeby sprzedać je w tej cenie. Nie chcą po prostu obniżać ceny. No i te mieszkania tak sobie stoją puste. No i co? Część gmin, część miast, takich jak na przykład Warszawa, czy na przykład Katowice, twierdzą, że takie mieszkania nie są zajęte na działalność, nie służą zaspokojeniu potrzeb mieszkalnych, ale są związane z działalnością gospodarczą. No i jaki to ma wpływ? No przede wszystkim, <laughs> jak się można domyślić, na wysokość opodatkowania, ponieważ jeżeli mieszkanie, no tutaj budynek generalnie jest na cele mieszkaniowe, to stawka podatku wynosi plus minus złoty 20 obecnie. Jeżeli jest na zajęty budynek na działalność gospodarczą, no to stawka wynosi 32 zł za metr. Więc no jest ogromna różnica. Wyobraźcie sobie takiego dewelopera, który ma 100 mieszkań po 50 metrów, 100 razy 50, no i razy złoty 20 albo razy 32 zł. Ogromna, ogromna różnica.
No i część gmin nawet się zastanawia, czy też nie postąpić w tym zakresie. Na razie jest to jakby podzielone, na przykład w Częstochowie i Łodzi dalej gminy stosują tą stawkę właściwą dla mieszkań. No i co to znaczy dla ciebie? Jeżeli jako osoba prywatna masz mieszkanie, które sobie po prostu stoi i je nie sprzedajesz, nawet może być wykończone, nie mówię o pustostanach, no to jest przede wszystkim ryzyko, że powinna być zastosowana wyższa stawka podatku, no i masz potencjalnie zaległość podatkową i odsetki. Jeżeli natomiast masz biznes związany właśnie z budownictwem czy mieszkaniami, no to tutaj właśnie znowu jest to dyskusyjne. Moim zdaniem, patrząc na przepisy, patrząc na uchwałę Naczelnego Sądu Administracyjnego z października 2024, który dotykała tego problemu, no to przy takich deweloperów chyba jednak bym się skłaniał ku temu, że ta jednak stawka powinna być niższa. W przypadku osób fizycznych, które już długie lata trzymają takie wykończone mieszkania, a znam takie osoby, no to niestety tutaj uchwała wskazuje, że raczej jest ta stawka wyższa. No, wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. Warto się do niej przygotować, być może wystąpić z wnioskiem o interpretację, być może przygotować odpowiednią argumentację, dlaczego taka stawka, a nie inna. Niemniej warto mieć świadomość tego problemu. Druga kwestia, którą być może wielu podatników nie jest świadoma, to że gminy, mimo że pewnie powinny być bardziej dofinansowywane, jeżeli chodzi o działy zajmujące się podatkiem od nieruchomości, to jednak to nie są ludzie, że tak się wyrażę, ograniczeni. Oni znają się też na przepisach i przede wszystkim znają różne sposoby, jak w tani sposób monitorować to, czy ktoś wykazał wszystko do opodatkowania. No i tutaj nawet się pojawił artykuł w Dziennik Gazecie Prawnej, że gminy korzystają ze zdjęć satelitarnych i dronów, ze Street View, z Geoportalu, z Google Mapsie i tam, jeżeli widać jak na dłoni, że dany podatnik ma ogrodzenia, wiaty, kontenery, jakieś budynki i oni, w sensie przedstawiciele gmin, porównują te zdjęcia satelitarne z tym, co zostało zgłoszone do podatku od nieruchomości, no to ja obserwuję, że pojawiają się pytania do podatników i to często pytania nie tylko o 2025 rok, ale od razu pojawiają się pytania o przeszłość, dlaczego w przeszłości coś nie zostało zgłoszone. Więc jeżeli do tej pory samodzielnie zrobiłeś audyt w podatku od nieruchomości, bazując na przykład tylko na załączniku do ustawy, albo w ogóle się tym nie zająłeś, no to zdecydowanie sugeruję po prostu wziąć się do roboty, mówiąc delikatnie, ponieważ gminy przyznają, i to im większa miejscowość, tym gminy bardziej mają te śmiałe kroki i są bardziej profesjonalne w tym, co robią. Już ja znalazłem nawet artykuł z 2015 roku, że gminy zaczynają używać dronów i że takie delikatne używanie dronów już przynosiło dodatkowy wpływ, to było bodajże do gminy Kraków w wysokości ponad 1 000 000 złotych, a co dopiero 10 lat później, jak technologia poszła do przodu.
Trzecia kwestia to wnioski o interpretację. Niestety większość interpretacji według mojej wiedzy jest negatywna, czyli o co byśmy się nie zapytali tak naprawdę, czy to stacje trafo przede wszystkim, czy jakieś inne kwestie, to nie wiem, instalacje wewnątrz budynków, to dużo interpretacji jest negatywnych. Jednocześnie jednak pojawiają się też interpretacje pozytywne. Na przykład Gliwice, gmina Gliwice wskazała, że kontenery wielofunkcyjne, które nie są trwale związane z gruntem, nie stanowią budynku, budowli, nie są opodatkowane podatkiem od nieruchomości. Fajna, dobra, logiczna interpretacja, ale na przykład taki prezydent miasta Rzeszowa, mimo że przepis wprost mówi, że takie kontenery nie powinny być opodatkowane, to on jednak twierdzi, że są opodatkowane, więc, ale to jest jakby fajne, że gminy tak nie idą same, że wszystkie jakby idą w tym samym jakby nurcie, że tak się wyrażę, nie? Że jedna gmina tak powiedziała w Polsce, to my tak wszystko będziemy robić, więc naprawdę tutaj zależy od gminy i chcę tylko powiedzieć, że się idzie dogadać. Nie tylko jeśli chodzi o te wnioski o interpretację, ale nawet zauważyłem, że na przykład robimy korektę za 2025 rok, no i dostaliśmy od razu wezwanie, co z poprzednimi latami, bo tutaj wykazujemy w 2025 znacznie więcej obiektów niż w poprzednich latach. No i naprawdę idzie się dogadać z tą gminą, że my jeszcze pracujemy nad poprzednimi latami, że mamy jakieś wątpliwości interpretacyjne, że może w tym i tym złożymy wniosek o interpretację, a co oni w ogóle o czym sądzą. Więc też to jest taki punkt o tym, żeby się nie bać tych korekt podatku od nieruchomości. Można najpierw wybadać, jaka jest gmina, jakie ma stanowisko, jakie ma interpretacje i wtedy podjąć jakieś kroki, ale naprawdę tam są bardzo rozsądni, przyjaźni ludzie. Więc to też jest taki mój apel, że naprawdę nie bójmy się tych audytów podatku od nieruchomości, no i później oczywiście wdrożenia rekomendacji. Kolejny punkt, który chciałbym poruszyć, jest to taka bardziej ciekawostka, zmiana na przyszłość, że bardzo ułatwi się to, jak będziemy analizować podatek od nieruchomości, bo teraz jest tak, że jeżeli wydawane są jakieś interpretacje w zakresie podatku od nieruchomości, no to każda gmina ma własną stronę internetową, w różny sposób je publikuje, w Wordzie, PDF-ie, trzeba te pliki pobrać lub nie i ciężko znaleźć tak wszystkie interpretacje w zakresie podatku od nieruchomości. Natomiast od 2026 roku ma powstać system wspólny dla wszystkich wniosków o interpretację w zakresie podatku od nieruchomości, a dokładnie według mojej wiedzy ma pewnie się po prostu te interpretacje będą się pojawiać w systemie Eureka, on jest darmowy i on po prostu zawiera do tej pory interpretacje po prostu takie klasyczne, nie w podatku od nieruchomości.
A od 2026 roku ma też zawierać te interpretacje w zakresie podatku od nieruchomości, więc fajnie to obserwować. Myślę, że ta zmiana wejdzie, więc jak najbardziej to sprawi, że też gminy będą miały łatwiejszy dostęp do wiedzy ogólnej, jak się coś traktuje w Polsce i być może też zmienią swoje podejście. No to też jest jakby istotne, ale myślę, że ogólnie zmiana na plus i warto jakby patrzeć na tę interpretację, monitorować, szczególnie, że to będzie łatwiejsze. Ostatni punkt, jaki chciałbym się podzielić w tym odcinku, to jest to, że urzędy reagują dużo szybciej. Że na początku było tak, że ja zauważyłem, że gminy robiło się tą korektę i gmina się nic nie odzywała, na przykład przez pół roku, albo nawet przez do tej pory się jeszcze nie odezwała w związku z, nie wiem, korektą deklaracji PON, po prostu to zaakceptowała i tyle. I tak było z deklaracjami złożonymi na początku roku. Teraz jak ktoś koryguje deklarację podatku od nieruchomości, to widzę, że ta reakcja jest dużo szybsza. Nawet nie ta reakcja, że pytają się o 2025 rok, który przepisy się zmieniły, ale bardziej widzę, że praktycznie automatycznie się pojawiają pytania, a co z latami poprzednimi? Czy ta korekta, żebyście dali wyjaśnienia, czy wy też nie powinniście skorygować lat poprzednich? Jeżeli tak, to w jakim zakresie? Dlaczego? I tak dalej. Więc to jest taki też wniosek dla was, że dobrze by było nie tylko robić audyt podatku od nieruchomości za 2025 rok, ale jeżeli do tej pory ten podatek to był takie przypisywanie, to też za lata wcześniejsze. Bardzo częsty błąd podatników jest taki, że moi klienci zakładają, że na przykład część rzeczy, które wsadzono do załącznika, bo załącznik teraz w dużej mierze determinuje, co jest budowlą opodatkowaną, że to, co się pojawiło w załączniku, no to wcześniej nie było załącznika, więc tego nie ma, nie jest to opodatkowane. No i to nie jest do końca prawda. Przed 2025 roku prawo budowlane decydowało, co jest opodatkowane podatkiem od nieruchomości i tam bardzo duża część w przeszłości obiektów, które jest teraz opodatkowana, w przeszłości też była. I niestety nie można tak przyjmować, że od 2025 roku nagle mamy 10 razy więcej przedmiotów do opodatkowania. Po prostu teraz jest to wprost napisane, a wcześniej nie. Wcześniej to były głównie wyroki albo właśnie te przepisy prawa budowlanego. Trzeba było zajrzeć do innej ustawy, było to po prostu trudniejsze. Także moja rada na przyszłość generalnie sprowadza się do tego, łączmy audyt za 2025 rok z audytem za przeszłe lata, żeby nawet jak, no nie wiem, nawet jak nie będziemy chcieli korygować tych wszystkich naszych deklaracji, no to żeby chociaż mieć świadomość finansową, co nas ewentualnie czeka w razie kontroli, które są niestety coraz częstsze.
No i to by było na tyle. To bardzo krótki odcinek, taki przypominający o tym problemie podatku od nieruchomości. Opowiedziałem, co się zmieniło w praktyce. Przede wszystkim zmiany dotyczą w praktyce deweloperów albo tych, co mają po prostu mieszkania puste, że tak się wyrażę, pustostany. Tam jest dyskusja o tym, jaką stawką podatku to powinno być opodatkowane. Po drugie, gminy standardowo używają ortofotomap, Geoportalu, Google Maps, Street View i weryfikują niskim kosztem to, co powinno być opodatkowane i się pytają podatników. Po trzecie, interpretacje, no większość na ten moment jest negatywnych, ale zdarzają się pozytywne. Zbadajcie w waszej gminie, jakie mają podejście do pewnych obiektów. No i być może właśnie to jest fajny okres, żeby złożyć wniosek o interpretację w tym zakresie. Po czwarte, od 2026 roku interpretacje w zakresie podatku od nieruchomości mają być w ogólnopolskim, ogólnodostępnym systemie, jednym systemie, tak żeby łatwo było je podejrzeć, te interpretacje z różnych gmin. No i szóste, <laughs> gminy naprawdę da się z nimi dogadać, to po pierwsze, a po drugie coraz szybciej reagują na nasze korekty, czy ogólnie po prostu szybciej reagują w podatku od nieruchomości i warto nie tylko skupić się na tym 25 roku, ale też moim zdaniem w 90% przypadków niestety, stety zbadać też rozliczenia przeszłe. Jeżeli podatek od nieruchomości to jest coś, co nigdy nie badałeś albo robiłeś to do tej pory bez profesjonalisty, serdecznie zapraszam do bezpłatnej konsultacji. Zapraszam też na mojego LinkedIn, na Instagrama. Tam wrzucam różne materiały, ciekawostki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, komentowania. No i trzymajcie się. Cześć!